Ale to syf. Cześć, ja nazywam się Paweł Rygas, MotoPrawda w internecie. Dzisiaj kolejna króciutka pogadanka, tym razem na temat e, polskiego samochodu, bo e, ile razy widzę taki temat gdzieś w mediach, zawsze skutkuje to tym, że zaczynają krwawić mi oczy. Więc pokusiłem się o takie króciutkie podsumowanie ostatnich, powiedzmy, dziesięciu lat e, dotyczących osiągnięć naszego przemysłu motoryzacyjnego. I cóż, lecimy. Zacznijmy może od Arrinery, chociaż temat, nie ukrywam, jest dosyć śliski, bo w firmie tak naprawdę lepiej idzie ciąganie dziennikarzy po sądach niż budowa samochodów. Ale przytoczę po prostu parę ogólnodostępnych dat i informacji, żebyście mieli jakiś pogląd na ten temat. A więc tak, przypominam, Arrinera powstała pierwszego września dwa tysiące ósmego roku, a dzisiaj mamy koniec maja dwa tysiące dziewiętnastego. I tak, ja nie chcę powiedzieć, że Arrinera to jest jakaś ściema i że oni nie budują samochodów, bo tak jak mówiłem, nie zamierzam biegać potem po sądach. Ja tylko chcę powiedzieć, że no przez te jedenaście lat nie spotkałem nikogo, kto by przyjechał Arrinerą, nie wiem, na zakupy albo gdzieś do kina. Ja po prostu nie znam żadnego właściciela tego samochodu, takiego samochodu. Może wy znacie. Jeżeli tak, to proszę dajcie znać, bo chętnie zrobiłbym z nim jakiś wywiad. Dowiedział się, jak się jeździ Arrinerą na co dzień. Cóż, jedenaście lat, auta nie widziałem. Znaczy widziałem oczywiście makiety, ale samochodu jako tako jeżdżącego u klienta, sprzedanego nie widziałem ani razu. To tyle. Idźmy dalej. Syrena. Sprawa jest jeszcze ciekawsza, bo tak naprawdę na raz za odbudowanie polskiej potęgi, bo nie wiem, czy wiecie, ale Syrena była tak naprawdę jedynym polskim samochodem produkowanym masowo, w sensie skonstruowanym przez Polaków. Wzięły się dwie firmy naraz. I tak, była to firma A K Motors. A K to są, to jest skrót od Arkadiusz Kamiński, czyli właściciel, to jest kanadyjski biznesmen polskiego pochodzenia, który w dwa tysiące, zaraz sobie sprawdzę, trzynastym roku, w momencie, gdy F S O było już na skraju bankructwa, odkupił od tej fabryki prawa do posługiwania się znakiem towarowym Syrena i nazwą Syrena. No i od tego dwa tysiące trzynastego roku do dzisiaj firma A K Motors stworzyła, nie powiem, dziesiątki przepięknych wizualizacji, grafik, i ze trzy modele w skali jeden do czterdziestu paru. I tak naprawdę na tym osiągnięcia tej firmy się kończą. Była oczywiście jeszcze rajdowa Meluzyna R, czyli samochód, który można było zobaczyć na Barbórce w dwa tysiące piętnastym roku, ale tutaj trzeba wiedzieć, że tak naprawdę nie był to samochód zbudowany przez A K Motors, tylko przez firmę Pawła Dytki. I z technicznego punktu widzenia był to po prostu Lancer Evo, dosyć mocno podłubany, z laminatowym nadwoziem przypominającym Syrenę, wzorowanym oczywiście na projekcie A K Motors. No i tyle. Ale w tym samym czasie, w dwa tysiące trzynastym roku za budowę Syreny wzięła się też A M Z Kutno. I tutaj yy, trzeba przyznać, że firma ma lepsze rezultaty, bo udało jej się stworzyć kilka jeżdżących prototypów. Przednionapędowe auto dwudrzwiowe wzorowane na Syrenie, ale problem jest taki, że nie mogą go sprzedawać, bo nie dysponują mm, prawami do marki. I teraz tak. A M Z Kutno ma jeżdżące auto, A K Motors ma yy, nazwę. Razem mają wszystko, osobno jedno wielkie... Ale żeby nie było tak prosto, w grudniu dwa tysiące czternastego roku w Europejskim Urzędzie do Spraw Własności Intelektualnej firma A M Z Kutno złożyła wniosek o unieważnienie zastrzeżenia znaku Syrena jako yy, zastrzeżonego w złej wierze. I od tego czasu obie firmy po prostu kopią się po kostkach, także efekt jest taki, że yy, no do dzisiaj nie ma nic. Żeby jeszcze było śmieszniej, to w ubiegłym roku projektem A M Z Kutno, czyli Syrenki, zainteresowało się C B A. Okazało się, że firma dostała cztery i pół miliona złotych dofinansowania z Narodowego Centrum Badań i Rozwoju właśnie na opracowanie Syrenki i wdrożenie jej do produkcji. Problem polega na tym, że auto miało być wdrożone do produkcji w dwa tysiące trzynastym roku, a dzisiaj mamy rok dwa tysiące dziewiętnasty, o ile się nie mylę. No i no właśnie, stworzono kilka prototypów, tutaj faktycznie one jeżdżą. Jeden można przecież zobaczyć w T V N-ie. I tyle. Także podejrzewam, że upłynie jeszcze dużo wody w Wiśle, zanim jakakolwiek syrenka trafi do klienta, o ile kiedykolwiek w ogóle do niego trafi. A w temacie polskiego samochodu elektrycznego no nie można jeszcze pominąć yy, konsorcjum Electromobility Poland, które od dwa tysiące szesnastego roku, dokładnie od października, pracuje nad samochodem elektrycznym polskim narodowym. No i cóż, nie chcę tutaj żadnych deklaracji politycznych umieszczać na tym kanale. Powiem tylko, że w ubiegłym roku poseł Liroy Marzec w listopadzie bodajże napisał interpelację, w której pytał się marszałka Sejmu, jak wyglądają prace nad polskim samochodem elektrycznym. I jak brzmiała odpowiedź? Zacytuję jedno zdanie.
Ministerstwo Energii napisało między innymi, że spółka dokonała oceny potencjalnego inżynierskiego, produkcyjnego i biznesowego podmiotów krajowych oraz opracowała analizę łańcucha wartości samochodu elektrycznego. Ale już tłumaczę, o co chodzi. Po blisko trzech latach od założenia spółce udało się dojść do wniosku, że zbudowanie samochodu to nie jest tylko jedna fabryka, ale wymaga zaangażowania setek poddostawców z różnych części globu. Brawo. I kosztowało to polskiego podatnika, uwaga, dwa przecinek sześć miliona złotych. I to jest strata, jaka wynika z opublikowanego w zeszłym roku sprawozdania finansowego, w którym y, przyznano, że na same wypłaty w tej spółce mm, przeznaczono ponad milion złotych. Jeszcze chciałem też dodać szybciutko, że mm, oczywiście spółka Electromobility Poland y, wcześniej zorganizowała też konkurs na wizualizację y, polskiego samochodu. Oczywiście wybrano tam chyba cztery prace zostały wyróżnione, y, ale do dzisiaj, czyli do maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, nie opracowano koncepcji tego pojazdu. My wciąż nie wiemy, czy ma to być S U V, czy ma to być auto miejskie, czy ma to być kompakt. Po prostu panowie zatrudniają coraz to nowych specjalistów, debatują, myślą, kombinują i wydają nasze pieniądze. Na co? No tego nie wiem. Teraz najnowszy temat, który zainspirował mnie do całej tej pogadanki, czyli Ursus L V od Electric Vehicle. Czyli samochód dostawczy elektryczny Ursusa, bo kilka dni temu, czyli gdzieś w połowie maja dwa tysiące dziewiętnastego roku, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju podtrzymało swoją decyzję o nieprzyznaniu, a w zasadzie wstrzymaniu dla Ursusa wypłaty dofinansowania do tego projektu. Ursus wnioskował o prawie osiem baniek dofinansowania, osiem milionów złotych. Cały projekt miał pochłonąć ponad czternaście milionów złotych. No i tak jak w przypadku Syrenki miało chodzić o opracowanie i wdrożenie do produkcji nowoczesnego polskiego samochodu elektrycznego i podejrzewam, że tutaj właśnie doświadczenia z Syrenką też wzięły górę, że N C B I R zdecydował się wstrzymać tą dotację, chociaż oficjalnie mówi się o tym, że to są dotacje z funduszy europejskich, a nie można dotować firm, które znajdują się, że tak powiem, w niepewnej sytuacji materialnej, a w przypadku Ursusa, który aktualnie znajduje się w restrukturyzacji, bo mówiąc oględnie przeinwestował no to niestety no takie dofinansowanie nie może być przyznane. I teraz co się dzieje z tym samochodem? Cóż, udało mi się dodzwonić do pana Szymona Mieszkowskiego, czyli dyrektora marketingu Ursusa. No i przyznał on, że po wstrzymaniu tego dofinansowania projekt znajduje się, tu cytat, na krawędzi zawieszenia. Czyli de facto, tłumacząc z dyplomatycznego na nasz, nic się z nim nie dzieje. I czy to jest źle, czy to jest dobrze, ja nie wiem. Ja tylko wiem, że Ursusa L V jeden, bo tutaj chodziło o opracowanie L V dwa, od razu zastrzegam, pokazano w dwa tysiące siedemnastym roku na kongresie pięćset dziewięćdziesiąt w Jasionce i tam z samochodem, podobnie zresztą jak z Arrinerą, fotografował się premier, pani Beata Szydło i paru innych polityków. No i niestety, no muszę przyznać, że pokładaliśmy się z dziennikarzami ze śmiechu, bo samochód, tutaj cytuję, przedstawiono jako nowatorską koncepcję i szansę na popularyzację polskiej myśli technicznej. No i wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że ten prototyp, który zaprezentowano, miał zmodyfikowaną kabinę z Lublina. Ja rozumiem, że to jest auto do pracy, że ono nie musi być ładne, ale tylko przypomnę, że Lublina zaprezentowano w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Czyli w tej chwili mija dwadzieścia... ile lat? sześć. dwadzieścia sześć lat. Możecie mnie przekonywać, że to jest nic, że auto ma być do pracy i w ogóle super, hiper, ale wsiądźcie dzisiaj do kabiny Lublina, pojeździcie trochę, nie daj Boże, rozbijcie się o coś i wtedy zrozumiecie, o czym ja mówię. No, przepraszam bardzo, ale no nie można czegoś takiego robić publicznie. Cóż, ja od piętnastu lat zajmuję się motoryzacją, piszę o samochodach codziennie. I przez te piętnaście lat nie było mi niestety dane yy, przeżyć premiery jakiegokolwiek polskiego pojazdu, który trafiłby do masowego klienta. Yy, no i niestety mam takie przeczucie, że jej chyba tfu, tfu, tfu nie doświadczę. Yy, ale jeżeli ktoś z Was jeszcze w to wierzy, to oczywiście gratuluję. Yy, I proszę Was, żebyście się podzielili ze mną tym, co bierzecie, bo przydałoby mi się naprawdę. Tyle ode mnie na temat polskiego samochodu i polskiej motoryzacji dzisiaj. MotoPrawda w internecie. Pozdrawiam, Paweł Rygas.